Elo, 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 cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym 75. odcinku serii z Farminga 22 zajmiemy się hodowlą koni. Ale przed tym, moi drodzy, jak przejdę właśnie do tego całego tematu związanego ze hodowlą koni, to chciałem wam tutaj trochę opowiedzieć, co się zmieniło na mojej gospodarce. Bo jak widzicie, ostatni odcinek, czyli 74, kończyłem w tym miejscu i miałem trochę inną tą halę, ponieważ tamta hala miała u góry takie solary, miała solary słoneczne. Znaczy panele dokładnie mówiąc, i z tyłu była po prostu jakby dało się przejechać przez nią właśnie w taki sposób, tak się dało przejechać. Trochę to zmieniłem, wolę taką mieć halę i teraz właśnie to w taki sposób się prezentuje. I sobie odwróciłem od razu, żeby było tutaj w stronę tych moich pól. No, więc tak to właśnie wygląda. Więc moi drodzy, jeśli ten odcinek wam się spodoba, tak na szybko chciałem wam powiedzieć, nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górze, ponieważ jest to mega ważne, łapka w górę, wbijajcie, znaczy no, dawajcie łapki w górę, subskrypcję, ponieważ bijamy 10 tysięcy subów, dzwoneczki, zostawcie dzwona, wpadajcie na Twitcha, twitch/Kondi, bo tam są codziennie streamy o godzinie 20, no i na Twittera, Twitter to jest Kondic już, no, a Twitch to jest Kondi jakby co. Więc lecimy, moi drodzy, to co najważniejsze to właśnie to odniosłem się właśnie do tego. Tu jest mój piękny, jak widzicie, mój piękny Fendt. Zaraz wam pokażę, jak ten fędzior jeździ. Ale przed tym właśnie muszę się zająć tą całą tutaj farmą, znaczy tą całą hodowlą koni, więc lecimy z tym. Jeszcze zapomniałem wam dopowiedzieć, że w poprzednim odcinku był mega przezarąbisty odcinek i właśnie w poprzednim materiale były zakupy za milion. Tak, wydałem aż milion, znaczy w tym momencie mam 143 tysiące, więc dokładnie mi tyle zostało. Bo jak sprzedałem tą halę, musiałem sobie jeszcze tą kupić i tak to właśnie wygląda. Dobra, bo cały czas tutaj przedłużam ogólnie, a jak wiecie, no ja nie lubię przedłużać. Klikamy sobie P oczywiście, przechodzę już od razu do sedna tutaj, do tej całej sprawy, bo później odcinki trwają po 20 minut, ludzie się stresują i co ten Kondi gada za farmazony. Dobra, klikamy sobie P i oczywiście budowa. I tu mam właśnie, budowa. I teraz tak, moi drodzy, dobra, robimy sobie w taki sposób i teraz możemy sobie, moi drodzy, dobra. I teraz tak. Wchodzimy sobie oczywiście tutaj, a pokażę wam jeszcze jakie tutaj dokładnie, który dokładnie to był budynek, bo to jest shopy. Ja sobie zakupiłem taki jeden z modyfikacji, ponieważ no jednak modyfikacje sobie wolałem zakupić. O, to jest właśnie taki. To jest tak właśnie się prezentuje, to jest ten Easy Sheet Workshop Pack. Właśnie z takiego paku to jest, więc jakby ktoś chciał sobie zakupić, to właśnie już powiedziałem dokładnie. Ok. I tak, krów w tej serii jeszcze nie miałem.
Więc właśnie przechodzimy teraz do koni, więc będziemy się zajmować dzisiaj końmi i zobaczymy. Ok, czyżbym, które, teraz jest pytanie, moi drodzy, które sobie tu zakupić, bo mogę zakupić oczywiście sobie takie i to jest średnie, albo mam jeszcze te małe, albo po prostu te największe. Ale dla mnie, powiem wam tak szczerze, tak dla mnie, ja sobie zakupię to właśnie średnie, ponieważ no wydaje mi się, że na te małe to już jestem trochę, mam trochę za dużą farmę, na tą właśnie tą samą zagrodę, więc właśnie dlatego sobie zakupię jeszcze z tym takim zadaszeniem, żeby to ładniej wyglądało, bo tak wydaje mi się, że sama taka zagroda to trochę tak biednie wygląda, chyba wiecie, o co mi chodzi, w sensie nie chcę jakoś tam zbytnio obrażać tych, co sobie by zakupili samą zagrodę, ale wiecie, o co chodzi. To jest tak samo jak ze szlachtą. Jest chyba szlachta zaściankowa była i była jeszcze taka szlachta magnateria. To właśnie wydaje mi się, że magnateria ma to, albo to za 125 tysięcy, a ta zaściankowa ma samą tą. Właśnie taki sam wybieg. Okej. Kupuję sobie to oczywiście. Cyk. Mam, moi drodzy. I w taki sposób się właśnie to prezentuje. Chciałem sobie tutaj zostawić oczywiście trochę miejsca, żeby tu właśnie był taki przesmyk panamski, chyba wiecie, o co chodzi. Ok, otworzę sobie w ogóle tutaj Pepsi, jak widzicie. Cyk, Pepsi. Oczywiście nie dostałem żadnej pieniędzy za reklamę, ale dobre Pepsi jest jakby co. I oczywiście, moi drodzy, jest to Pepsi Zero. Ok, i teraz tak. Czy ja to zmieniłem? Ok, już teraz zmienione. O, mogę sobie drzwi otworzyć na przykład, for example. I tu mogę, czy ja coś tu mogę robić w ogóle? O, kolejne drzwi otwieram. A tu mogę, ty, to też mogę otworzyć. A czy tu jest jakiś wjazd? Nie, ale jest napisane Hurman, czyli coś po niemiecku. To mogę otworzyć? Nie, ale to mogę zamknąć, okej. Czy coś jeszcze tu mogę robić? Otwórz bramę. Okej, ty, fajne, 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 fajne. Zamknij bramę. To mogę otworzyć? Nie mogę, ale tu właśnie mam tą bramę, więc to jest ciekawe. Otwórz bramę. Dobra, tu mam taką przesuwalną. I teraz... A, tu mogę sobie kupić konie. Dobra. Więc moi drodzy, jest to bardzo ciekawe, tylko gdzie ja tu będę ogólnie dawał jedzenie tym moim pięknym konikom. Tu jest sporo miejsca. Właśnie tak chciałem, żeby nie było tak, żeby jakoś tak tłoczno, żeby właśnie nie przeszkadzało mi tutaj w żadnym poruszaniu się wokół tej mojej zagrody, wokół tego właśnie tutaj tej takiej jakby budowli. Nie, to nie jest budowla, no jakby takiej zwykłej zagrody dla koni. No, więc tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Czekajcie, jeszcze tak trochę oprze, o, ale mi plecy bolą. Ostatnio tyle w CS-a grywam, że to jest w ogóle szok dla mnie. Chyba 110 godzin mam w ciągu ostatnich 2 tygodni. Bardzo dużo. Okej, mniejsza o to, bo gadam o tym, a nie powinienem. Dobra, więc moi drodzy, lecimy sobie właśnie tutaj z tymi końmi, jak to dokładnie wygląda. Klikamy sobie ten tutaj na R.
No i po prostu możemy sobie zakupić jakieś koniki. I teraz jest pytanie, którego sobie kupimy? Oczywiście dla mnie taki fajny konik to siwy, a czekajcie, jeśli nie przechodzi zwierzę własne, zostanie naliczona opłata. A, bo to się wybiera. Okej, kupię sobie dwa takie duże. Kup, tak. Dobra, bo tu jeszcze opłata za transport jest naliczona, okej. Kupię sobie jeszcze takiego może bułany, ładny jest. Wybierz, niech też będą dwa bułany. A, bo tu jeszcze opłata 600 jest właśnie za transport. Dobra, kup. Okej. Ja nie będę kupował sobie żadnego tam takiego właśnie jakiegoś pojazdu, żeby później transportować te wszystkie konie, bo nie chce mi się, moi drodzy, po prostu mi się nie chce, więc dlatego nie kupuję. Wybierz sobie, tutaj też kupimy, tak, oczywiście, pięknie. No na razie weźmiemy sobie może, no mam pieniądze, no to tak, kup. Tu chyba, tak, 8 się tylko mieści, okej, dobra. I teraz tak, moi drodzy, no sporo tych koników tu mam, sporo. I teraz, moi drodzy, ja chciałem sobie sprawdzić, jak tu wygląda z tym... Oj, sorry. O Boże. Jak to wygląda z tym dokarmianiem tych koni? Bo to jest bardzo ciekawe. Czy tu mogę... Zamknij bramę, okej. Tu jeszcze na pewno wiem, że mam takie coś. O, i tu mam koniki. Pojemność całkowita, pokarm. Dojrzałość płciowa, czystość, sprawność fizyczna, codzienna przejażdżka, słoma. Fajne, fajne. Fajnie to wygląda. Pokarm, słoma. To gdzie mam dawać słomę? Tu chyba słomę będę musiał dawać, co nie? W sensie ja sobie to wszystko zobaczę, gdzie co trzeba dawać. A z takim konikiem wsiądź na sama. O, i patrzcie. Czekajcie, muszę wycofać. Normalnie jak jakimś autem. Ej, no. Typa, dobra. Lecimy. Fajnie, że... Znaczy wydaje mi się, przynajmniej mi się tak wydaje, że ta jazda jakby jest szybciej się... Szybciej te procenty w tej jeździe się tak jakby, nie wiem, czy napełniają, czy po prostu ta jazda jest o wiele krótsza niż w tamtym farmingu, ponieważ wydaje mi się, że tam trzeba było chyba, kurde, z godzinę pojeździć, żeby właśnie 100% było, a tutaj tak wydaje mi się, że z 2 minuty się pojeździ, dobra, to może te 4 minuty i już mamy 100% właśnie tej całej jazdy i od razu konik lepiej się czuje i wtedy ten koń będzie lepszej kondycji, w ogóle za lepsze pieniądze się sprzeda. Więc to jest bardzo ciekawe i właśnie to chciałem wam powiedzieć. I na pewno jeszcze ogólnie dużo innych opcji odblokowano osiągnięcie. Ok. Teraz tak, jak zejść? A, na E, dobra. Widziałem, że jeszcze na pewno mogę...
Nie, Boże, co ja chciałem zrobić? Dobra. Wsiądź, nie. O, to, dobra. Mogę wyczyścić sama na przykład. Działa to? A, wyczyszczony już jest sam. Dobra, fajne, fajne. A tu mogę sobie wchodzić normalnie. To ciekawe, ciekawe. Teraz jest pytanie, gdzie sama? Aha, sam jest tu, codzienna przejażdżka. Czyli to jest takie coś, dobra. I to się wzrosło. Pokarm. Teraz jest pytanie, gdzie ja mam dostarczać pokarm tym moim pięknym konikom. Czy wydaje mi się, że chyba w to miejsce będę musiał podjeżdżać. Że właśnie po to tutaj ta brama, żeby sobie można było w to miejsce podjeżdżać. I czekajcie właśnie, albo coś tu jeszcze można by było zrobić, ale to zaraz się ogarnie jeszcze. Bo jeszcze trochę czasu w tym odcinku mam, więc jakby co, to nie będę nagrywał tam takich jakichś przerywników robił, bo to nie ma sensu w ogóle. Potrzebujemy słoma, siano, podstawowa żywność, pojemność całkowita, litry, czyli wydaje mi się, że na pewno, że konie można sprzedać dla zysku. Konie lubią siano, owiec i sorgo. To zwierzę potrzebuje dodatkowo wody. Trzeba na nim jeździć. A, czyli wody potrzebuje. Okej. Sprawdzimy, czy z wodą się uda, bo wodę oczywiście mam na mojego... Znaczy mam taki beczkowóz, w którym mogę wodę przewozić. W ogóle patrzcie, gram na nowej myszce. Nie wiem, czy to widać dokładnie. O, widzicie? Nowa myszka, cyk. Z Logitecha. Jakby co, nikt mi niestety nie zapłaci za to, że mówię, że gram na myszce Logitecha. Trochę słabo. Ale co zrobić, moi drodzy? Co zrobić? W ogóle dzisiaj też tyle się dzieje dzisiaj w moim życiu. Jestem od rana taki trochę roztrzęsiony, chodzę. Tak się, kurwa, no co się dzieje dzisiaj, no. Serio wam mówię, no. Tutaj musiałem pojechać z psem. Tutaj, kurde, wstałem o 8:00. Musiałem być rano z bratem i dla mnie takie, kurwa, no dobra, może być, ale no serio mówię, tyle ile dzisiaj się działo, to dla mnie to naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo i niestety, ale właśnie z tym psem trochę słabo, bo szkoda trochę mi psa. Mam takiego fajnego właśnie, ten pies chyba się nazywa dog niemiecki, czegoś tak, ale jest taki fajny i niestety no jest jakiś taki chory i to trochę jest przykre, ale no mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze z tym psem. To chciałem wam powiedzieć, może specjalnie kupię sobie w farmingu psa, żeby tak po prostu takim w ramach takiego gestu dla mojego psa, bo w ogóle mój pies to nie jest tak jakby mój, ale taki rodzinny, chyba wiecie, o co chodzi. I on się nazywa jeszcze, wabi się, ona, to jest ona, Maggie. I właśnie dzisiaj byliśmy u weterynarza z nią.
Ale mam nadzieję oczywiście, że wszystko będzie dobrze z Megi i że będzie elegancko. Okej, 800 euro wydałem na wodę. Trochę dużo, ale to jest 8000 litrów, więc... Mogę tu wjechać? Nie, tu chyba się nie da wjeżdżać. Co ja chciałem zrobić? Czekajcie, bo zawsze było pokazane, w tamtym farmingu też było pokazane, gdzie co się dawało, gdzie jak wyglądało. Ej, co jest? Ej, jestem zaskoczony, ponieważ ja nie rozumiem tego. Ale jak potrzebuję wody? Ja tu przejechałem wszędzie, gdzie się da i nigdzie nie jest pokazane, że on potrzebuje wody. Że, znaczy, że te konie potrzebują wody. Ja nie rozumiem tego. W sensie... Boże, słoma, pokarm... Czekajcie, bo to też jest takie dla mnie trochę, no... Bo różnie w tym farmingu mogą tutaj to mówić. Okej, konie lubią siano, owiec i sorgo. Czyli w takim razie, jeżeli tak to wygląda, to ja sobie odjadę oczywiście z tego tutaj miejsca i sobie pojadę po siano, ponieważ mam, wydaje mi się, że to jest siano. Bo tu właśnie miałem dla owiec. Oby to było siano, jeśli nie, to się trochę wkurzę. To jest trawa chyba. Kurde. Wydaje mi się, że jakby to było siano, to było napisane, że to jest siano, ale to jest trawa. Czyli raczej no jest Lipton, bo tu jeszcze jest napisane, że konie lubią siano, owiec i sorgo. Dobra, ale dla mnie to jest dla mnie dziwne fest. W sensie, wiecie, jeśli możecie, sorry, że tak cały czas to ten. Jeśli możecie, oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo to jest mega ważne, no i suba. Oczywiście tak zróbcie i oprócz tego, no, napiszcie mi w komentarzach, tam na dole, jak wygląda to wszystko z tymi końmi, no bo jakby, no, dla mnie to jest mega dziwne, że w ogóle, no, podjeżdżam tutaj normalnie z beczkowozem, myślałem, że na pewno w tamtym farmingu jakieś zwierzę miało możliwość, że tak się po prostu podjeżdżało z taką wodą i po prostu było napisane, że trzeba podjechać, klikało się R i taka woda się napełniała. I też było wszędzie napisane, gdzie co się daje, a teraz jestem trochę, no, zdziwiony, no bo nie wiem, bo może być też czasami tak, że w tym miejscu się daje normalne siano, a tutaj gdzieś właśnie może te zboże, no bo jak tu jest napisane, że konie lubią siano, to pewnie siano jest tak o, owiec i sorgo, czyli no jak to działa kurka wodna?
Siano, owiec i sorgo, ok. I coś mamy tu jeszcze więcej opisane o tym może? Coś tu jest o konie, tak. Dobra, patrzcie. Pokarm, siano, owiec i sorgo. Konie można następnie sprzedać z zyskiem. Myślałem szarym pinto, tak. Okej, czyli no ogólnie to wydaje mi się, że gdzieś właśnie w tych miejscach się daje to, ale na... Co to jest? To jest jeleń? Tak, to jest jakaś sarna. Na pewno pojawi się odcinek, w którym pokazuję ogólnie osobno, jak się to wszystko robi, no bo no, po prostu nie starczyło mi czasu w tym odcinku, a też nie chcę bezsensownie przedłużać tego całego materiału, więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie, taką całą ogólną logikę wam powiedziałem, co jak właśnie z tymi końmi, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jakby ktoś nie wiedział, no to tutaj po prostu to tak mi się wydaje, że tutaj się daje to całe sorgo, się po prostu podjeżdża może przyczepą i tak się daje, czy tam po prostu takimi zwykłymi workami, co są w sklepie i tu wszystko się dostarcza. No, jeśli coś chcecie wiedzieć albo coś wiecie więcej, piszcie w komentarzach, żeby inni ludzie widzieli. W tym odcinku to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności, w której oglądacie ten odcinek. Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku, wpadajcie na Twitcha i na Twittera. Na Twitcha to jest Kondi i na Twittera to jest Kondicjusz. I widzimy się w następnych materiałach, moi drodzy. No to kuła naura, naura, moi drodzy, naura, naura, miałku, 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 naura, naura, elo, naura.